Pan profesor wspomina często, żeby rozwiązać problem raka szyjki macicy, powinno być działanie interdyscyplinarne. I myśmy powołali taki komitet, Polski Komitet Profilaktyki Zakażeń Wirusem Brodawczaka. W tym komitecie są ginekolodzy, pediatrzy, wakcynolodzy, chirurdzy, laryngolodzy, dermatolodzy. No i staramy się wprowadzić pewną ideę, natomiast zachęcam Państwa do zapoznania się z naszą stroną internetową. Bardzo prosty adres w w w kropka h p v kropka p l. Tam jest sekcja dla pacjentów, sekcja dla lekarzy i można mieć dostęp do bardzo ciekawej literatury. Proszę następne. Proszę Państwa, szczepionka, o której będę dziś mówić, czterowalentna, skierowana jest przeciwko dwóm typom, w cudzysłowie łagodnym, sześć jedenaście oraz dwóm typom o wysokim potencjale onkogennym szesnaście i osiemnaście. Proszę następne. Ideą szczepionki jest skonstruowanie tak zwanych cząstek wirusopodobnych utworzonych z głównego białka kapsydu wirusowego, białka L jeden, które białko wstrzyknięte człowiekowi indukuje produkcję przeciwciał neutralizujących. Te cząsteczki wirusopodobne dla układu odpornościowego są nierozróżnialne od prawdziwego wirusa. Proszę następne. Proszę Państwa, dobrze wszyscy wiemy, że wirus brodawczaka, niektóre typy onkogenne są czynnikiem sprawczym, odgrywają podstawową rolę w patogenezie tego nowotworu. Ja nie będę wnikać w tej chwili w szczegóły, bo na to nie mamy czasu, ale jest masa dowodów epidemiologicznych, molekularnych i klinicznych, które wskazują, że jest to główny czynnik sprawczy. Czynnik, który jest przenoszony drogą kontaktów płciowych przede wszystkim. Proszę zwrócić uwagę, jaka to jest skala problemu. To są badania w populacji amerykańskiej w dwa tysiące drugim roku. O, taka odwrócona piramidka zakażenia H I V to jest około dwudziestu tysięcy przypadków rocznie. Kiła hepatitis B, który jest traktowany przecież jako czynnik również przenoszony drogą płciową. I na podstawie tej odwróconej piramidy, proszę Państwa, ponad pięć milionów zakażeń genitalnymi typami wirusów brodawczaka. Oczywiście w znakomitej większości przypadków to zakażenie albo będzie wyeliminowane przez własny układ odpornościowy, albo przejdzie w fazę utajoną i wirus nie wywoła konkretnej patologii. Niestety w części przypadków dochodzi do indukcji zmian proliferacyjnych. Proszę następne.
No, jak w przypadku innych chorób czy zakażeń przenoszonych drogą płciową, tutaj są takie rozmaite czynniki, które sprzyjają. To jest oczywiście duża liczba partnerów seksualnych, wczesny wiek inicjacji, przewlekłe stany zapalne, nikotyna czy substancje w dymie i tak dalej, i tak dalej. Proszę następne. Proszę Państwa, to jest z kolei pokazanie y, skali problemu w sensie globalnym. Proszę zwrócić uwagę, mamy takie dwie piramidy, z których ta po lewej y, to są y, stany przypisywane typom onkogennym wirusa brodawczaka. Ten taki malutki trójkącik na samym szczycie to jest rak szyjki macicy. pięćset tysięcy nowych przypadków każdego roku na świecie. Zmiany przedrakowe wysokiego stopnia, a więc takie, które wymagają interwencji chirurga ginekologa, to jest około dziesięć milionów przypadków. Zmiany niskiego stopnia na szyjce około trzydzieści milionów i proszę zwrócić uwagę, że część tych zmian wywoływana jest również przez tak zwane typy o niskim potencjale onkogennym. Kłykciny kończyste, które wprawdzie nie grożą, nie są bezpośrednim zagrożeniem zdrowia i życia, życia pacjentów, ale jest to choroba wieku młodego, osób aktywnych seksualnie, aktywnych zawodowo i często dramatycznie wpływająca na życie i na psychikę młodych ludzi. Proszę następne. No i około trzydziestu, trzystu milionów infekcji, to są te infekcje bezobjawowe. Ten schemat Państwo dobrze znacie, ja tylko chcę tutaj pokazać jeden moment. Mianowicie yy, w wyniku infekcji, co związane jest najczęściej z uszkodzeniem błony śluzowej, dochodzi do wniknięcia cząsteczek wirusa, które preferencyjnie lokują się w warstwie podstawnej nabłonka. I w tej warstwie podstawnej mogą przetrwać przez długi okres czasu, przez czasami przez lata. I dopiero w momencie, kiedy są jakieś dodatkowe czynniki, czy to są to zakażenia innymi patogenami, czy mikrourazy, czy podrażnienia, wówczas może dojść do powstawania zmian wczesnych, proliferacyjnych, typu brodawczaka, stąd jest nazwa tych wirusów. No i jeżeli ta progresja zachodzi w dalszym ciągu, może dojść do budowania genów kodujących onkoproteiny, genów E sześć, E siedem i do progresji nowotworowej. I właśnie zarówno w tym przypadku, jak i w tym badania cytologiczne jako złoty środek profilaktyczny, screeningowy pozwalają nam wychwycić te przypadki, kiedy mamy produktywną fazę zakażenia, jak również wtedy, kiedy zmiany są bardziej zaawansowane. Proszę następny. Proszę Państwa, y, y, genitalne typy wirusa brodawczaka to nie tylko problem szyjki macicy. Tutaj w ponad dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach uważa się, że e, e, można stwierdzić e, nie tylko obecność D N A wirusa, ale również transkrypcję, czyli e, aktywację pewnych genów wirusowych, ale to jest również rak pochwy, sromu, prącia, odbytu i co ciekawe, około trzydzieści Tak zwanych raków szyi i głowy. To są raki błony śluzowej jamy ustnej, migdałków, podniebienia, krtani, górnego odcinka przewodu pokarmowego, czyli przełyku. Uważa się, że jest absolutnie identyczny mechanizm jak w przypadku raka szyjki macicy, czyli jest aktywacja wirusa, jest e, transkrypcja genów kodujących białka transformujące. Proszę następne. Całe spektrum zmian to są te kłykciny, z którymi Państwo też bardzo często się spotykacie, zmiany, które są bardziej domeną już dermatologów. Proszę następne. No i na szyjce oczywiście zmiany. Poproszę następne. Chcę jeszcze raz powiedzieć o tych wirusach, o tak zwanym niskim potencjale onkogennym, typ sześć, jedenaście i podobne. Jeszcze raz powiadam, to nie jest choroba, która zagraża życiu, ale to jest choroba młodych ludzi dotycząca jednego procenta populacji, czyli jeżeli przyjmiemy w Polsce taką populację aktywną na piętnaście milionów, to około stu pięćdziesięciu tysięcy przypadków rocznie powinniśmy takich kłykcin mieć. Szacuje się, że ryzyko pojawienia się brodawek płciowych, które mają tę cechę, że są bardzo oporne na leczenie i mają charakter nawrotowy, wymagają wielu procedur, wielu wizyt, takie ryzyko pojawienia się w ciągu całego życia u człowieka jest około dziesięć procent. Proszę następne. Czasami brodawki występują u dzieci, czasami są to takie bardzo rozległe zmiany. Ja nie będę wnikać tutaj w mechanizmy transmisji, ale często tego typu zmiany obserwujemy również u dzieci. Proszę następne. Tak jak powiedziałem, jest to choroba młodych ludzi między szesnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. Kłykciny, czyli brodawki płciowe. Proszę następne. I jeszcze jeden aspekt, proszę Państwa, jeżeli kobieta ma rozległe zmiany w obrębie narządów płciowych i poród, poród odbywa się drogami natury, istnieje ryzyko infekcji również krtani i wówczas pojawiają się tak zwane młodzieńcze brodawczaki krtani, czyli są to po prostu kłykciny, brodawki płciowe, które są zlokalizowane w tym miejscu. To są bardzo dramatyczne, chociaż bardzo rzadkie na szczęście przypadki, kiedy dziecko musi mieć reoperację co dwa trzy miesiące, ponieważ nie może oddychać. Tak bardzo proliferują te zmiany. Proszę następne. I następne poproszę. Proszę Państwa, rak szyjki macicy jest, jak Państwo wiedzą, u młodych osób między piętnastym a czterdziestym czwartym rokiem życia, czyli u osób bardzo aktywnych seksualnie, drugim co do częstości nowotworem złośliwym. Proszę następne. I sporo było mówione przed chwileczką na temat badań cytologicznych, więc jeżeli ja odniosłem takie wrażenie, że jesteśmy pesymistami, jeśli chodzi o programy wprowadzone, czy o możliwość wprowadzenia zunifikowanych programów screeningu cytologicznego, to rzeczywiście pan przewodniczący powiedział, że pewnym rozwiązaniem może być wprowadzenie szczepionki. Jeżeli założymy, że wirus jest czynnikiem sprawczym, jeżeli zaszczepimy osobę, nie dojdzie do przetrwałej infekcji i nie dojdzie do, nie, nie wystąpi ryzyko wystąpienia progresji zmian do zmian przednowotworowych i nowotworów. Proszę następne.
Szczepionka, która, o której chcę powiedzieć, jest szczepionką czterowalentną. Proszę, następne. Dlaczego, proszę Państwa, podjęto ten problem? Proszę zwrócić uwagę, to jest ryzyko, względne ryzyko wystąpienia nowotworu w zależności od czynnika sprawczego. Jeżeli ktoś pali tytoń, ryzyko, ryzyko wystąpienia raka płuc wzrasta dziesięciokrotnie. Oczywiście zależy, jak długo pali. Jeżeli jest zakażenie wirusami hepatotropowymi, ryzyko, względne ryzyko wystąpienia raka wątroby wzrasta do stu. W przypadku prze-, przewlekle utrzymującego się, jeszcze raz powiadam, nie przejściowego, tylko przewlekłego zakażenia wirusami onkogennymi H P V, ryzyko wystąpienia raka szyjki macicy wzrasta do pięciuset. To nie ma takiego drugiego patogenu, który by tak bardzo zwiększał ryzyko i wykazywał tak ogromny związek z rakiem szyjki macicy, czy w ogóle z rakami. Proszę następne. Jaka jest idea szczepionki? Jest bardzo prosta. Trzeba wziąć gen L jeden, ten, który koduje to białko kapsydu, zamknąć w jakimś wektorze i w jakimś systemie wyprodukować bardzo duże ilości tego białka. No, na przykład można to zrobić w systemie, wprowadzając do drożdży. Drożdże produkują ogromne ilości białka L jeden, które ma właśnie taką unikalną właściwość fizykochemiczną, że organizuje się w takie cząsteczki, które nazywamy V L P, V L P, czyli są cząsteczki wirusopodobne. Jak powiedziałem, one są nierozróżnialne dla układu odpornościowego. Limfocyty i komórki prezentujące traktują jak te, te V L P jak własne, jak prawdziwe wirusy. Jeżeli wstrzyknie się takie oczyszczone cząsteczki domięśniowo, w takim samym schemacie jak szczepi się na hepatitis B, czyli zero po miesiącu albo po dwóch i po sześciu, wówczas u kobiety powstaną przeciwciała i w przypadku kontaktu z prawdziwym wirusem, na przykład w wyniku kontaktów seksualnych, dojdzie do neutralizacji i wirus nie wniknie w tę warstwę podstawną, jak pokazywałem w nabłonku, nie zamieszka tam na stałe, nie dojdzie do persistent, czyli utrzymującej się infekcji i będą wyeliminowane potencjalne konsekwencje w postaci progresji do zmian przednowotworowych i do raka. Proszę następne. Ta szczepionka, o której chcę wspomnieć, ona w Polsce będzie wkrótce. Skierowana jest przeciwko czterem typom. Wiedzą Państwo, że również są prace nad drugą dwuwalentną szczepionką, która jest skierowana tylko przeciwko wirusom szesnaście i osiemnaście. Ale dla mnie ta jest ciekawsza, ponieważ pokrywa również spektrum tych zmian y, y, łagodnych, ale które niezwykle często występują w populacji, są bardzo oporne na leczenie. Y, w Nie będę się dłużej zatrzymywać, tylko chcę powiedzieć, że ta szczepionka właśnie jest stworzona w systemie drożdży. Jest tam zastosowany bardzo popularny adiuwant, który od wielu lat masowo jest wykorzystywany w szczepionkach i stąd ta szczepionka jest bezpieczna. Ona po prostu w środku nie zawiera D N A wirusowego, tylko tę zewnętrzną otoczkę, w cudzysłowie, czyli kapsyd. Proszę następne. Proszę Państwa, od dwa tysiące trzeciego roku trwało kilka badań nad tą szczepionką. Główne badanie trzeciej fazy, nazywane Future trzy, zostało zakończone. Materiał został rozkodowany i szczepionka została zgłoszona do rejestracji. W tej chwili jest w F D A i prawdopodobnie latem tego roku będzie, uzyska zgodę i będzie dostępna w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Australii, w Nowej Zelandii, w krajach Południowej Ameryki, również w Szwajcarii. W Polsce prawdopodobnie ta szczepionka będzie na początku przyszłego roku. Ale proszę Państwa, będą kontynuowane dalsze badania, na przykład w populacji skandynawskiej, wieloletnie badania do roku dwa tysiące dziesiątego, czy rzeczywiście zmniejszy się w tej populacji w sposób istotny liczba raków szyjki macicy. Jest bardzo ciekawy program, który jest kontynuowany u kobiet w średnim wieku, bo jest to szczepionka profilaktyczna i największa jej skuteczność będzie, kiedy zaszczepimy młode dziewczęta. Ale są podstawy, żeby sądzić, że jest sens szczepić również kobiety aktywne seksualnie. Może do, do dyskusji jeszcze wrócimy. Jest bardzo ciekawy program szczepień mężczyzn, który trwa i skończy się w dwa tysiące dziewiątym roku. Bo proszę Państwa, żeby ta szczepionka w sensie globalnym była skuteczna, trzeba szczepić mężczyzn. Bo to mężczyźni przenoszą wirusy H P V onkogenne. Kobieta od kobiety też jest to możliwe, ale najczęściej mamy do czynienia w wyniku kontaktów heteroseksualnych. Proszę następne. Jak sprawdzić, czy szczepionka jest skuteczna? Oczywiście nikt nie będzie czekać, aby w populacji stwierdzić zmniejszoną liczbę e, przypadków raka szyjki macicy. Trzeba sobie wybrać punkt końcowy, endpoint, i takim punktem końcowym jest najlepiej wykazać, że w populacji szczepionej rzadziej będą występowały zmiany C I N dwa, C I N trzy. To jest tak zwany obligatoryjny prekursor, który poprzedza nowotwór raka inwazyjnego szyjki macicy. Proszę następne. Badania, o których chcę wspomnieć, to były badania wykonane, te badania pierwszej, te główne badania, które zostały w tej chwili rozkodowane, dotyczyły dwunastu tysięcy kobiet z trzynastu krajów, również z Polski, w wieku szesnaście dwadzieścia sześć lat. To były młode kobiety, otrzymały one szczepionkę zero, dwa i sześć miesięcy, dziewięćdziesiąt ośrodków klinicznych. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, podsumowując wyniki tej, tej, tej fazy prac nad szczepionką, wykazano, że w stu procentach szczepionka zapobiegała występowaniu zmianom typu adenokarcinoma in situ, C I N dwa, C I N trzy. W żadnym przypadku, proszę następne, to w tabeli bardzo dobrze, a tu jeszcze jest pokazane, jak bardzo wzrastają poziomy przeciwciał, ponad sto razy, to jest skala półlogarytmiczna, czyli bardzo wysokie poziomy przeciwciał w stosunku do poziomów, które występują w przebiegu naturalnej infekcji H P V. Proszę następne. I to są te badania, które zostały pierwsze przedstawione w ubiegłym roku na jesień, które były podstawą do zgłoszenia do rejestracji. pięć tysięcy kobiet, w żadnym przypadku nie wystąpiły zmiany C I N dwa, C I N trzy ani A I S. Natomiast u kobiet, które otrzymały placebo w dwudziestu jeden przypadkach. Tylko w dwudziestu jeden, ponieważ badanie trwało krótko, siedemnaście miesięcy i tak zdefiniowano, takie było założenie, że jeżeli w całej populacji znajdzie się dwadzieścia jeden przypadków zmian przednowotworowych, wtedy jest to podstawą do rozkodowania materiału. Okazało się, że wszystkie przypadki lokalizują się wśród kobiet, które otrzymały placebo. Proszę następne. To są badania połączonej drugiej i trzeciej fazy. Tu już są liczby, proszę zwrócić, większe. osiem i pół tysiąca kobiet szczepionych, tyle samo kobiet, które otrzymały placebo. Utrzymuje się również wynik na poziomie zero, podczas gdy w grupie placebo te liczby to już są większe, pięćdziesiąt trzy. W tej chwili te liczby zbliżają się około stu, ponieważ kobiety są w trakcie obserwacji i kolejne badania są rozkodowywane. Proszę następne. Jeśli ta szczepionka kiedyś będzie wprowadzona w sensie globalnym, to jest w sensie, co wynika z badań powiedzmy epidemiologicznych, wydaje się, że będzie zapobiegać ponad dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt procent przypadków brodawek płciowych u kobiet, u mężczyzn, około dwadzieścia pięć procent zmian C I N jeden na szyjce macicy, około siedemdziesiąt procent zmian typu C I N dwa, C I N trzy, siedemdziesiąt procent raków szyjki macicy, również raków u mężczyzn na narządach płciowych, no i przede wszystkim tych, może nie przede wszystkim, ale również tych zmian, o których mówiłem, czyli raków szyi i głowy. Proszę następne. Wydaje się, że w przyszłości szczepionka będzie jednym z najważniejszych, jedną z najważniejszych form aktywnej profilaktyki raka szyjki macicy. Będzie zapobiegać nie tylko rakowi szyjki macicy, innym rakom, ale również przynajmniej ta czterowalentna zmianom łagodnym. Wreszcie wydaje się, co jest bardzo ważne, ja to zawsze podkreślam, mówiąc o tej szczepionce, aspekt czy wpływ tej szczepionki na tak zwane zdrowie prokreacyjne. O co chodzi, proszę Państwa?
Yy, yy, oczywiście idea szczepionki jest przekazywana w takiej skrótowej formie szczepionka przeciwko rakowi szyjki macicy. Jest to uproszczenie, bo jest ona skierowana przeciwko wirusowi, który wywołuje raka szyjki macicy, ale również, proszę następne, yy, zarówno kobiety, jak i całe społeczeństwo, cały system ochrony zdrowia może skorzystać na tej szczepionce w taki sposób, że yy, yy, szczepionka wpłynie korzystnie na to, co ja nazywam właśnie zdrowiem prokreacyjnym, bo proszę Państwa, kobieta, która rozwija zmiany typu C I N trzy, czy bardziej zaawansowane, wymaga konkretnej interwencji chirurgicznej. To jest ingerencja w tkankę szyjki macicy. Są prace, które pokazują, że nawet po technice L E P czy po konizacji zmniejsza się, nieznacznie, ale zmniejsza się szansa na macierzyństwo, zajścia, zajścia w ciążę. Jest niezwykle ciekawy aspekt, są bardzo ciekawe prace pokazujące, że część tak zwanych spontanicznych poronień może być związanych z masywnym zakażeniem wirusami H P V sześć i jedenaście. To są w tej chwili klasyczne prace Hermonata. No wreszcie te wszystkie patologie bardzo wpływają, prawda, na e, e, z, aktywność seksualną, zdrowie psychofizyczne osób. Czyli to nie jest tylko szczepionka przeciwko rakowi, bo to jest bardzo chwytliwe, ale również wydaje mi się w naszej populacji bardzo ważne jest eksponować wpływ na zdrowie prokreacyjne. I ostatnie przeźrocze. Pytania. Proszę Państwa, w jakim wieku rozpoczynać szczepienie? Ponieważ jest to szczepionka profilaktyczna, im wcześniej, tym lepiej, czyli przed inicjacją seksualną. Czy szczepić kobiety po inicjacji seksualnej? Tak, dlatego że znakomita większość kobiet po inicjacji seksualnej nie jest, nie jest zakażona wirusem. Podjęcie aktywności seksualnej nie jest równoznaczne z zakażeniem. Czy szczepionka będzie chronić przed innymi typami, czyli będą reakcje krzyżowe i immunologiczne? Te badania są w toku i jeszcze wyniki nie są znane. Czy szczepić mężczyzn? Na pewno w przyszłości tak, ale w tej chwili nie możemy wejść, wyjść z takim pomysłem, bo już nikt by nie zrozumiał w społeczeństwie, ani decydenci, że my tu zwalczamy raka szyjki macicy, nagle chcemy szczepić mężczyzn, którzy z definicji szyjki macicy ani macicy nie mają. Więc spokojnie, step by step. Do tego dojdziemy i to są lekcje, proszę Państwa, ze szczepionki hepatitis B. Dopóki szczepiono grupy ryzyka, nie udało się uzyskać efektu profilaktycznego. Gdy zaczęto szczepić totalnie populację, uzyskano dobre efekty. Szczepionka a badania cytologiczne. Na pewno przez wiele lat będą, będzie konieczność wykonywania badań cytologicznych. Być może za kilka lat powstanie taki konsensus, że osoba szczepiona na przykład będzie wymagała rzadszy, rzadziej, rzadszego wykonywania badań cytologicznych. I wreszcie jak przekonać społeczeństwo, proszę Państwa, do szczepionki rodziców, kobiety, osoby związane ze, z ochroną zdrowia i z konstruowaniem systemu badań profilaktycznych, całej profilaktyki. I kończąc, proszę nasz jeszcze raz adres internetowy Chciałbym Państwa zaprosić w przerwie obiadowej i później tutaj vis-a-vis, tam na tym standzie M S D jest taki quiz, każdy wygrywa. Tam będzie pięć pytań z mojego wykładu, ale nawet jeżeli się nie odpowie na te pytania, to każdy dostaje nagrodę. Proszę Państwa, no, trud, szkoda, że mamy tak mało czasu, ale nie wiem, czy teraz, czy w kuluarach będziemy mogli porozmawiać, bo to zależy naprawdę od nas wszystkich, od ginekologów, pediatrów, lekarzy, żeby z tą ideą szczepionki się oswoić, bo pacjenci będą się domagać tego, będą przychodzić do Państwa już teraz. Za kilka, może w przyszłym miesiącu sobie kupią w Szwajcarii i zapytają: panie doktorze, co pan sądzi, mam się zaszczepić czy nie? Dlaczego? Dziękuję.